Nie tylko Narnia. Na podcast Stacji siedem zaprasza ksiądz Staszek Adamiak.
Piąty tom opowieści z Narni jest, można by powiedzieć, takim tomem wręcz dodatkowym, kameralnym. Nie, przynajmniej ja mam zawsze takie wrażenie, że, że to, zresztą jest wzmiankowany w, w Srebrnym Krześle, jako że na, dwo, na, na, na dworze, na, na uczcie w Cair Paravelu śpiewano starą sagę o właśnie o, kró, o, kró, o królewiczu, o przygodach, jakie działy się w Narni, w Calormenie i w krajach leżących między nimi w Złotym Wieku. Opowiadanie o przy... właśnie to jest przygoda, bardziej przygoda niż historia. Oczywiście mamy do czynienia z wojną, ale no nawet jak się przyjrzymy tej wojnie, jest taka dość kameralna. Teoretycznie mogłaby zmienić losy historii Narni, no tylko ponieważ to się dzieje właściwie w trakcie Lwa Czarownicy i Starej Szafy, tak w trakcie tego Złotego Wieku Narni pod panowaniem czwórki dzieci z Anglii, no to my wiemy, że cały okres swojego pobytu w Narni szczęśliwie panowały, że ich władza nie została obalona. Tak więc no tak naprawdę żadnego niebezpieczeństwa nie czujemy. Tak możemy z dość dużą pogodą słuchać tego, bo wiemy, że się dobrze skończy. Tak jak w niektórych innych tomach opowieści z Narni, myślę, że z dużym napięciem, jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, może oczekiwać, co się stanie. No to tutaj, że, no, że Narnia nie zostanie podbita, to raczej wiemy, tak? No bo to wynika z Lwa Czarownicy yy, i Starej Szafy. Więc generalnie to jest taka no, historia z czasów ze Złotego Wieku Narni. Historia konia i jego chłopca. Yy, chłopca o imieniu Shasta, który dojrzewa do tego, by zrozumiał, kim jest. Że jest królewiczem, że będzie królem. Że tak naprawdę ma na imię Kor. Ciekawy ten wątek królowania, pochodzenia, odkrywania swojego pochodzenia. Na końcu Księcia Kaspiana, gdy Aslan tłumaczy Telmarczykom, skąd pochodzi, w jaki sposób znaleźli się w Narni, że są potomkami piratów, Kaspian mówi, wolałbym mieć bardziej szlachetne pochodzenie. Na co Aslan odpowiada, pochodzisz od pana Adama i pani Ewy. To wystarczy, by najnędzniejszy z żebraków podniósł dumnie głowę. I wystarczy też, by największy na ziemi władca pochylił swe ramiona ze wstydu. Bądź zadowolony. Bardzo chrześcijańska idea podstawowej godności, równości wszystkich ludzi, niezależnie od wszelkich późniejszych podziałów. W świecie narnijskim no, mamy władców, mamy królów, ale też w Koniu i jego chłopcu bardzo jest przedstawiona, myślę też taka bardzo chrześcijańska koncepcja władzy jako służby. Bo kiedy właśnie na koniec okazuje się, kim jest Shasta, jego brat Korin, brat bliźniak, który dowiaduje się w tym momencie, że, że jest minimalnie młodszy o dwadzieścia minut i że to Kor zostanie zostanie królem. Czy nie możesz, ojcze, uczynić swym następcą tego, kogo zechcesz? Nie. Król podlega prawu, bo to prawo czyni go królem. Tak jak wartownikowi nie wolno opuścić wyznaczonego mu posterunku, tak i ty nie możesz wyrzec się korony. Podobnie zresztą będzie się zwracać Ryczypisk i, i doradcy Kaspiana do Kaspiana na końcu podróży wędrowca do świtu. Dlaczego musi dalej panować, nie może opuścić okrętu, nie może abdykować, nie może udać się tam, gdzie by chciał, w stronę krainy Aslana. Więc tu podobnie, to nikt sam nie decyduje, że tym królem zostanie, tylko że to wynika z prawa. Och, Korinie, zwrócił się Kor do swego brata. Naprawdę wcale tego nie chcę. I posłuchaj, jest mi naprawdę strasznie przykro. Nigdy nawet mi się nie śniło, że moim przeznaczeniem będzie odebranie ci królestwa. Hurra, hurra, zawołał Korin. Nie będę musiał być królem. Nie będę musiał być królem. Zawsze będę księciem. Książę zawsze ma najlepiej. Jest to prawdziwsze niż twemu bratu się wydaje, Korze, powiedział król Luna. Bo oto, co znaczy być królem. Trzeba być pierwszym w każdym rozpaczliwym ataku i ostatnim w każdym rozpaczliwym odwrocie. A kiedy w kraju nastanie głód, jak to się raz po raz zdarza w złych latach, trzeba nosić piękniejsze stroje i śmiać się głośniej, ale jeść mniej niż jakichkolwiek z twoich poddanych. Tak jak mówiłem, bardzo chrześcijańska koncepcja władzy, odpowiedzialności, która, która łączy się, łączy się nieodzownie ze służbą, z tym, by, no to co mówił Pan Jezus, kto chce być wielki wśród was, niech będzie waszym sługą, kto chce być pierwszy, niech będzie niewolnikiem wszystkich. Więc tutaj właśnie ta koncepcja, że wszelka władza ma być służbą innym, poświęceniem się dla innych. I do tego zresztą Shasta dojrzewa przez swoje dość, no, dość niesamowite, dość niesamowite przygody, podczas których jest wychowywany no, przez samego Aslana. No a przedtem trochę przez, trochę też przez konia. Zadziwiające pytanie, czy potrafisz upadać? Shasta się dziwi, że jak co to znaczy upadać? Każdy umie upadać, ale pada pytanie, czy potrafisz upaść i podnieść się? I o tym też trochę jest Koń jego chłopiec, to znaczy o tym, że no cóż, nie ma człowieka bez, bez wad, każdemu się zdarzają jakieś potknięcia. Dojrzewaniem jest między innymi to, by umieć sobie, by umieć sobie z tym, z tym radzić. Może się to dokonać najłatwiej, jeśli zrozumiemy, że, że nie jesteśmy na tej drodze sami. A sami, sami na pewno nie jesteśmy, ponieważ nie był sam Shasta, bo po drodze spotykał bardzo wiele lwów. W pewnym momencie zastanawia się, że jak to jest, czy tylko pechowiec może spotkać tyle lwów na swojej drodze, na co głos, który, który się do niego zwraca, mówi, że był tylko jeden lew. I dalej mówi, bo to ja byłem tym lwem. To ja byłem tym lwem, który zmusił cię do spotkania Aravis. Ja byłem tym kotem, który dotrzymywał ci towarzystwa między domami zmarłych.
Ja byłem tym lwem, który odpędzał szakale, kiedy spałeś. Ja byłem tym lwem, który dodał koniom nowej siły płynącej z lęku, także ostatecznie zdołałeś dotrzeć do króla Luny we właściwym czasie. I chociaż tego zupełnie nie pamiętasz, ja byłem lwem, który popychał łódkę, w której leżałeś, bliskie śmierci niemowlę, by dopłynęła do brzegu, gdzie był człowiek obudzony o północy, aby cię zabrać. Aslan opowiada historię jego życia, historię tego, czego Szasta nie wiedział. Historię tego, jak był chroniony. Szasta, któremu się wydaje właśnie, że jest pechowcem, że jest biednym, że jest biedakiem, który ma wszędzie pod górkę. Nagle dowiaduje się, jak na różne sposoby był chroniony przed nieszczęściami. Od momentu, gdy został wykradziony z domu swojego ojca. I w ten sposób uczy się tego, że jest nad nami opatrzność. Tego działania opatrzności uczymy się właśnie wspominając to, co Pan Bóg uczynił w naszym życiu, czy, czy w naszym życiu indywidualnym, czy, czy w naszym życiu zbiorowym. Na tym opiera się nasza wiara. Na tym opiera się nasza wiara, przypominanie ciągłe o, o czynach Pana Jezusa. Już w Starym Testamencie z kolei też wiara opierała się na pamięci, na pamięci o, przede wszystkim o wybawieniu z Egiptu. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy w szóstym rozdziale. Gdy syn twój zapyta cię kiedyś, jakie jest znaczenie tych świadectw, praw i nakazów, które wam zlecił Pan Bóg nasz, odpowiesz swojemu synowi, byliśmy niewolnikami faraona w Egipcie. Wyprowadził nas Pan z Egiptu mocną ręką. Uczynił na oczach naszych znaki i cuda wielkie przeciwko Egiptowi, faraonowi i całemu jego domowi. Wyprowadził nas stamtąd, by iść z nami i przyprowadzić nas do ziemi, którą poprzysiągł dać przodkom naszym. Na tym polega nasza sprawiedliwość, by pilnie przestrzegać wszystkich tych poleceń wobec Pana Boga naszego, jak nam rozkazał. Pan Bóg był tym, który nas wyprowadził. Pan Bóg był tym, który nas prowadził przez pustynię. Pan Bóg był tym, który nas karmił. Tak samo Aslan tłumaczy Szaście, to ja cię uratowałem, popychałem łódkę. Tu zresztą Szasta jest trochę jak, jak Mojżesz pokazany, tak, ten, który gdzieś tam wyłowiony cudownie z łódki. On dodawał siły koniom, on, on dotrzymywał towarzystwa Szaście, gdy wydawało mu się, że jest zupełnie opuszczony. Lew, który ponownie w koniu jego chłopcu rozpoznajemy w nim bardzo wyraźnie Jezusa Chrystusa. A może więcej, rozpoznajemy w nim trójjedynego Boga. Tak jak opatrzność jest działaniem całej Trójcy Świętej. Opatrzność też no właśnie w tym, w tym takim chrześcijańskim ujęciu Bożej, Bożej opieki, doświadczenia Bożej miłości, obecności, nawet wtedy, gdy, gdy myślimy, że Go nie ma w moim życiu. Albo gdy wyobrażamy sobie Boga tylko jako jakiś abstrakcyjnego właśnie zegarmistrza świata, tak gdzieś najwyższa istota oddalona. Tymczasem nie, to jest Bóg chrześcijański, który się interesuje, który wymierza sprawiedliwość w sposób miłosierny, ale wymierza, tak jak czyni to z Aravis, którą z taką arystokratką z, z krainy na południe od Narni, młodą oczywiście dziewczyną, która w ogóle jedna z też chyba z najciekawszych, najsympatyczniejszych postaci Lewisa, ale no, zostaje zraniona, nie groźnie, ale zraniona przez Aslana, który jej potem tłumaczy, że to jest, byś zrozumiała, jak dopro- doprowadziłaś do cierpienia innych osób. Czyli jakby ta kara nie jest, nawet nie jest po to, by wymierzyć sprawiedliwość, by coś się wyrównało, ale też trochę po to, by Aravis dojrzała, by Aravis zrozumiała, że jej działania mają konsekwencje, konsekwencje, które mogą zranić innych. No jeśli Pan Bóg nie jest, jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć sami, być może Pan Bóg musi dopuścić, żebyśmy zostali zranieni my, byśmy zrozumieli, że nie należy ranić innych. I Aravis, i, i konie, bo te konie odgrywają tutaj y, ważną rolę, dwa konie, koń i klacz, y, spotykają, ostatecznie wszyscy spotykają Aslana. Y, przy czym to spotkanie przypomina spotkanie z zmartwychwstałym. O ile y, oczywiście zmartwychwstanie opisane było alegorycznie w Lwie, Czarownicy i Starej Szafie, no ale cóż, tu mamy pokazanie się lwa. Pamiętamy z Ewangelii, kto do końca trwa przy Jezusie umierającym i kto go spotyka, jako kto pierwszy się udaje do grobu. Kobiety. I trochę podobnie jest w Koniu jego chłopcu, gdzie doskonale wie, jak się zachować wobec Aslana klacz, Chwin, która na początku się cofa, ale potem wydaje z siebie dziwne rżenie i choć trzęsie się cała, podbiega truchtem do lwa. Zechciej mi wybaczyć, ale jesteś taki cudowny. Możesz mnie zjeść, jeśli masz ochotę. Wolałabym być zjedzona przez ciebie, niż przez kogokolwiek na świecie. Moja najdroższa córko, powiedział Aslan, składając lwi pocałunek na jej rozedrganym, aksamitnym nosie. Wiedziałem, że nie będziesz się wahała do mnie podejść. Radość będzie twoja. Myślę, że Chwin, no, myślę, że nie obrażą się wielcy święci, jeśli powiem, że, że Chwin jakoś tutaj przypomina być może Marię Magdalenę. Jej towarzysz męski, ogier, bojowy ogień Bri, no, zachowuje się bardzo mocno jak święty Tomasz, który do ostatniej chwili, właściwie w momencie, gdy Aslan już się pojawia, tłumaczy, że Aslan jest, no cóż, pewnego rodzaju alegorią, w szczególności, bo przecież nikt go nie widział. To nie jest tak, że Bri odrzuca Aslana jako, powiedzmy, siłę, jako ducha, jako Boga prawie, tylko tutaj jakby odrzuca to, że może być zwierzęciem. W pierwszej audycji mówiłem o tym, że u Lewisa brakuje mm, takiej refleksji o wcieleniu. No więc jeśli ona gdzieś jest, to jest tu. Zresztą dość logiczne, no bo więc tu mamy, no cóż, Boga jako zwierzę dla zwierząt. Tak, Chrystus stał się człowiekiem dla nas ludzi, więc może łatwiej tutaj, skoro już tym Chrystusem w świecie Narni jest Aslan, to łatwiej przedstawić w takim razie jego spotkanie właśnie ze zwierzętami. Bri mówi bez wątpienia, kiedy mówią o nim jako o lwie, mają tylko na myśli, że jest silny i dziki jak lew. Dla naszych wrogów, rzecz jasna. Nawet tak mała dziewczynka jak ty, Aravis, powinna zrozumieć, że byłoby zupełnym absurdem przypuszczać, że on jest prawdziwym lwem. Oznaczałoby to nawet pewien brak szacunku. Gdyby był lwem, to byłby zwierzęciem, tak jak my.
Tutaj mamy echo jakby wielu sporów teologicznych z pierwszych wieków, gdzie niektórzy uważali, że no, to nie jest do końca prawda, że Bóg stał się człowiekiem. To przecież uwłaczałoby Bogu, żeby był taki, taki jak my. Przecież, i tu Bri zaczął się śmiać, przecież gdyby był lwem, miałby cztery łapy, ogon i wąsy. Aj, och, ratunku! Bo właśnie gdy wypowiedział słowo wąsy, jeden z wąsów Aslana ukuł go w ucho. I potem jest to spotkanie Aslana z Chwin, a później Aslan mówi, a teraz ty, Bri, ty biedny, dumny, przestraszony koniu, zbliż się. Jeszcze bliżej, mój synu. Nie waż się nie mieć odwagi. Dotknij mnie. Oto są moje łapy, oto mój ogon, oto moje wąsy. Jestem prawdziwym zwierzęciem. Jak znów Ewangelia Świętego Jana. Dotknij moich ran, dotknij, oto moje ręce, oto moje nogi. Tak więc tutaj Aslan pokazuje się jako, no tak, no jako, jako, jako ten Chrystus świata Narni. Tymczasem wcześniej, gdy objawia się Szaście, można by powiedzieć, że tutaj Szaście objawia się cała Trójca Święta. Myślę, że trudno inaczej zinterpretować bardzo piękną scenę, gdy Szasta ostatecznie pyta się głosu, kim ty jesteś? Zapytał Szasta. Sobą, odpowiedział głos, tak głęboko i nisko, że ziemia zadrżała. I znowu sobą. Głośno, wyraźnie i pogodnie. I potem po raz trzeci. Sobą. Szeptem tak cichym, że prawie go nie było słychać. A jednak zdawał się napływać ze wszystkich stron, jakby zaszumiały nim liście na wszystkich drzewach. Myślę, że gdyby ktoś miał wątpliwości, właśnie ten szum wskazuje na, na to trzecie sobą jako, jako pokazanie Ducha Świętego. Że mamy ten głos, który jest w trzech osobach. Tak więc paradoksalnie właśnie w tym, w tej jakby najmniej istotnej z punktu widzenia fabuły książce, niemalże najwięcej o sobie, w cudzysłowie, mówi Pan Bóg w świecie Narni. Mówię najmniej istotnie, bo jakby no bez, bez tej, tak samo no może też bez podróży wędrowca do świtu, jakby no cóż, cała akcja by się toczyła, nic bardzo ważnego tu się nie dzieje. Nic bardzo ważnego z punktu widzenia całej historii Narni. Ale oczywiście niesłychanie ważne rzeczy dzieją się dla bohaterów książki, dla Szasty, dla Aravis, dla, dla mówiących koni. To są wydarzenia przełomowe, wydarzenia, które ukształtują całe ich późniejsze życie. Historia, która, która ich zdefiniuje. Historia, którą w pełni rozumieją dopóki, dopiero wtedy, kiedy Aslan im to, im to objaśnia. Ale Aslan objaśnia to każdemu z nich osobno. Kilka razy pada stwierdzenie: nikomu nie opowiadam cudzych historii. Dziecko, opowiadam ci twoją historię, nie jej. Nikomu nie opowiadam cudzych historii. Myślę, że to jest dobra odtrutka czasami na, takie, na taką pokusę porównywania siebie, swojej sytuacji z innymi. Na to, by zamiast myśleć o o tym, co ja mam robić, to myślę o grzechach i cnotach innych. I albo właśnie popadam w rozpacz, że nie jestem taki wspaniały jak inni, albo popadam w pychę, wywyższając się, że na szczęście nie jestem taki jak ci grzesznicy. Tymczasem Lewis ustami Aslana uczy nas, że no cóż, Pan Bóg każe nam zająć się przede wszystkim naszą historią. I Lewis mówi to nie tylko w, nie tylko w opowieściach z Narni, no także w tej ostatniej swojej książce, w rozważaniach, w rozważaniach o smutku, Lewis stara się jakoś pogodzić z, z tym, co nastąpiło w jego życiu. Jakby no oddając swoją zmarłą żonę Panu Bogu, ufając, że ona już jest w lepszych rękach. Także wspominane już przeze mnie w jednej z poprzednich, wspominana przeze mnie w jednej z poprzednich audycji powieść Dopóki mamy twarze. W dużej mierze też można ją odczytać jako historię bohaterki. To przy okazji to jest chyba najmocniejsza z postaci kobiecych u Lewisa. Lewisa, który był oskarżany czasem, że nie docenia i tak z góry czasem traktuje kobiety i to widać w opowieściach z Narni. Myślę, że rzeczywiście można czasami tak, no, potraktowanie Zuzanny na przykład, które zawsze, myślę, tutaj budzi <laughs> niepokój wielu. To jakby chyba taką najsilniejszą z tych, z tych postaci kobiecych jest właśnie bohaterka, bohaterka Dopóki mamy twarze. Silna, mądra, dzielna, odważna królowa gdzieś z czasów sprzed Chrystusa, gdzieś z głębokiej Azji, trudno powiedzieć gdzie dokładnie, no, która jednak, jak się okazuje w drugiej części tej książki, bo, bo ona się składa z dwóch części. Najpierw jej oczyma, a później jakby znów jej oczyma, ale już po pewnego rodzaju oświeceniu, gdy zaczyna rozumieć. Gdy zaczyna rozumieć, że, no, że nie wszystko wygląda tak, jak, jak ona myślała. Że jej dążenie, można powiedzieć, do uszczęśliwiania innych doprowadziło do nieszczęść. Natomiast do pokoju doprowadza pokora innych, w szczególności, w szczególności jej siostry. To wszystko to jest opowiedziany na nowo, na nowo mit, a może i psychę tak naprawdę. No ale z takim na końcu bardzo wyraźnym otwarciem się na, otwarciem się na chrześcijaństwo, już nie, nie wspominane wprost, ale jako no, gdzieś już pewnie możliwość, że może nastąpić pogodzenie się z, z bogami. Tak? Tu jeszcze nie mamy Boga, tylko mamy, mamy bogów, ale jakby bohaterka bardzo powoli dochodzi do tego, że jej chęć kontrolowania wszystkiego, chęć, za, chęć poprowadzenia swojej woli, tego, co jej się wydawało y, najlepsze, y, wbrew zasadom, jakie panowały też czasami, y, nie, nie zawsze przynosiła, y, przynosiła dobre skutki. Tak więc to jest chyba jeden z tych morałów z powieści Koń i jego chłopiec, że No cóż, Bóg mówi przede wszystkim nam naszą własną historię i, i to o nią mamy dbać, by samemu blisko Boga być, a wtedy łatwiej będzie nam wykonać to, czego faktycznie Bóg od nas chce, dla dobra innych. Tak jak cała ta historia Szasty i jego uprowadzenie z domu, jego bieda, jego później ucieczka z, z Kalormenu, jego, jego przygody, wszystko to się przyczyniło nie tylko do tego, że cóż, no został dobrym królem, ale też do, do dobra wszystkich, do uratowania jego kraju. Więc mimo, że momentami można, można wątpić, czy ta opatrzność faktycznie nami czuwa, no to ona jednak jest, jest pełna miłosierdzia.
Polecamy także najnowszą książkę księdza Staszka Adamiaka pod tytułem Teologia Tolkiena. Znajdziesz ją w sklepie internetowym dobroci kropka p l.